Siemaneczko, ja jestem Kapen, a ty nie zapomnij nosić po domu klapek. Witam cię na moim kanale. Dzisiaj odcinek z Gothica, ponieważ w serii Minecraft Survival stało się to i to. I po tych wydarzeniach po prostu totalnie straciłem ochotę na grę w Minecrafta. Seria z One Blocka jeszcze zostaje. Zobaczymy, jak sobie tam poradzę. Mam nadzieję, że to jakoś w miarę pójdzie. No a dzisiaj lecimy z Goticzkiem dalej. I cyk, wyspaliśmy się we wieży Xardasa, nie zużyliśmy żadnych potków. Także gicior. Lecimy sobie od razu do tej doliny. Tam na dole. O, jakieś lagi mi tutaj. Kurna. Gro jedna, ty wstrętna. Dobra, chyba już w miarę. Będzie spokój? Pięknie. Dobra. Już wyczyszczone ładnie mamy. I teraz tutaj chyba trzeba było iść, jak dobrze pamiętam. I chyba tu. I to jest chyba dobra droga do doliny. O, dokładnie tak. I teraz tak. Jest tu coś? Nie ma. Okej, to lecimy dalej. Tutaj widzę. No nie mogę, zaraz się zdenerwuję. No skąd te lagi? Mordę jeża.
Dobra. Słyszę już jakieś wilki. Swoje bardzo ładne. Zawsze jakieś pieniążki. Ej, dobra, save'nę sobie. Będziemy bliżej w razie czego. I pozbierane rzeczy będą. O, już na wejściu wilk. Ja tu na deszczu. Wilcy jakieś. No kurczę, musiał mnie hitnąć. Ale dobra, robimy to normalnie bez używania żadnych leczniczych tych na razie. Au. Au. No nie wiem, czy to pójdzie. No trochę lipa. Dobra, jednego może użyję. No niestety, trzeba. Niestety, kiepsko poszło. Kiepsko poszło i... No kurde. Jak te wilcy się dziwnie lagują. Te efekty dźwiękowe to naprawdę dziwnie są zrobione. Jedno ustawisz dobrze, to inny
Niczego tu nie znajdę.
jest za głośno. Dobra, tu jakieś ognicho jest, widzę. Podejdziemy, zobaczymy. O, Lester.
To naprawdę ty? Człowieku, jak się cieszę, że cię widzę!
Lester? Skąd się tu wziąłeś?
To ci dopiero niezła historia. Po upadku bariery przez długi czas błąkałem się po okolicy, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. Przez kolejne kilka dni przedzierałem się przez lasy, aż wreszcie znalazłem tę kotlinkę. Diego, Milten i Gorn nadal są w Górniczej Dolinie. Tak mi się w każdym razie wydaje.
Co ci się stało?
Po upadku Śniącego całe bractwo wpadło w szał. Bez swojego pana nie wiedzieli, co mają robić dalej.
A ty, co z tobą?
Ze mną było podobnie. Miałem koszmary, nawet halucynacje. Ale gdy tylko jako tako doszedłem do siebie, dałem nogę.
Raz wydawało mi się nawet, że widzę wielki cień rzucający się na grupę uciekinierów i spowijający ich w wielkiej chmurze ognia. Przez moment myślałem, że mam przed sobą smoka.
Widziałeś coś jeszcze?
Nie, na wszelki wypadek wziąłem nogi zapas.
Zmierzam do Khorinis. Co wiesz o tym mieście?
Khorinis? Miasto jak miasto, tyle że portowe, nic specjalnego. No, czemu pytasz?
Muszę się skontaktować z paladynami, którzy podobno tam przebywają.
<laughs> Czyżby? Niesamowite. Tak jakby ktoś taki był w stanie w ogóle dostać się do miasta, nie mówiąc już o spotkaniu z paladynami. <laughs>
Jakieś rady co do sposobu dostania się do miasta?
Owszem, <laughs> jakiś czas temu pracowałem dla starego alchemika imieniem Konstantino. Ma pewne wpływy we władzach miejskich i nakazał strażnikom przepuszczać osoby, które chcą mu sprzedać rzadkie zioła. Cała sprawa jest dość prosta. Nazbieraj okolicznego zielska i udaj, że pracujesz dla Konstantina. To powinno wystarczyć. Pilnuj tylko, żeby zielsko nie było całkowicie przypadkową kolekcją. Strażnicy nie są może zbyt mądrzy i nie znają się na alchemii, ale to, co przynosisz, musi dobrze wyglądać, inaczej cię nie przepuszczą. Powinno do tego wystarczyć 10 sztuk jednej rośliny.
Dzięki za radę.
No i fajnie, ale myślę, że w jakiś inny sposób znajdziemy na dostanie się do miasta.
Jak długo się tu ukrywasz?
Nie wiem dokładnie. Może tydzień. Ale jest jeszcze coś. Kiedy tu przybyłem wieczorem, spojrzałem na szczyt tej góry i było tam tylko kilka drzew. Ale jak się obudziłem następnego dnia, stała tam wieża. Mógłbym przysiąc, że wcześniej jej nie było. Od tamtej pory nie ruszam się stąd na krok.
Masz na myśli wieżę Xardasa? Wiedziałem, że jest potężna, ale stworzyć magicznie taką wieżę?
Xardas, ten nekromanta? To on mieszka w tej wieży? Nie wiem, czy mi się to podoba.
Spokojnie. To on wyciągnął mnie ze świątyni Śniącego. Jest po naszej stronie. Musisz porozmawiać z Xardasem o tym cieniu. To może być coś ważnego.
Myślisz, że sobie tego nie ubzdurałem? Myślisz, że naprawdę widziałem...
Smoka, tak.
Znowu siedzisz w tym wszystkim po uszy, co?
Może nie aż po uszy. W każdym razie jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Cóż, w porządku. Jeśli to takie ważne, pójdę z nim pogadać. Ale jeszcze nie teraz. Najpierw muszę trochę odpocząć. Ciągle jestem wyczerpany po ucieczce z kolonii. Widzę, że znów coś kombinujesz. Spotkamy się u Xardasa.
Ziomuś, dobra.
Okej. Co my tu jeszcze mamy? Jest tu jeszcze o krzepicy. Oj, wilca słyszę jeszcze. Zajwniemy sobie. Kono tu, wilczku. No i takie walki to ja lubię. Tu krwiopijcy jakieś. Ale dwóch widziałem. Czy do mnie? Nie. Tu tego wilca może najpierw. Dobra, i udało się bez hita. Najsik. Dobra, lecimy dalej. Krwiopijcem. Ło, na hita.
Niczego tu nie znajdę.
Bez i to jest wojownik, kurna. Okej, wokół tego drzewka już nic nie ma. Tu jakaś roślinka jeszcze. Ej, dziabnę sobie to ze dwa razy. I będzie pituś glancuś. I lecimy tu. Tu jakieś roślinki. No tam jakieś szczury łażą. Co tam? Co to jest? O kurna, o mały, olbrzymi, a młody. No i pięknie, dobra, łatwiutkie nawet. Nawet łatwiutkie. O, tam jeszcze jakaś jest dalej ta. Czemu ja słyszałem wyciągnięcie broni? Nie podoba mnie się to. O Jezu, ile już tego tutaj mam. Dobra, poka, co tam jest. Szczury dalej. Jeden w zasadzie. No i pięknie. Ziółka. O, miecz. O kurna, tu siła wymagana jest, żeby to założyć. Ja pierdykam.
To niezły miecz zardzewiały. 30 sił. Ile ja mam? 16. A, bo mi pas dodaje 5. Czyli bez pasa mam jeszcze mniej. Ja pierdykam. No to nie. Ej, dobra, bo ja przyszedłem z tej, to idziemy teraz w tą. Zobaczymy, może tam jeszcze co jest. Ale też żaby głośne są. Kurde, chciałbym dojść w tym odcinku do miasta już. Do bramy po prostu. O matko. Ale nie wiem, czy zdążymy. Dobra, nic tu nie ma już chyba. Więc idziemy dalej. Gdzie jest to wyjście? Kurde. Ty no, dolazłem tu z powrotem. Ja cię kręcę. Jak ja nie umiem w komputer chyba. Gdzie jest to wyjście? Jest. Myślałem, że Xardas coś poczarował i zniknęło. Ale na szczęście nie. Matko, jakie zakrętasy. O, tu jeszcze roślinkę ominąłem. Okej. Szkoda, że się nie da jakoś sprintować tutaj. Tu chyba? Tak. Tutaj, dobrze. I tu chyba. Co to było? Chyba muzyka była. Ty nie. Ale dziwne. Ty, to było dziwne mega, nie? Jakby czary jakieś. Kurde, strzałów nie mam już. No come on.
Pięknie. Bardzo ładnie. Co my tu mamy dalej? Zapiszemy może na wszelki. Tu coś jest? Nie ma. O. O, nawet. O, Cavalorn.
Jedna bestia mniej.
Siema, byku. Pamiętasz mnie? Ej, no. Plądruj te gobliny. O, zobacz, 5 złota, 2 złota, chłopie. Tu majątek leży, a ty co? A to też nie mogę. O Jezu, 40, a to jest dwuręczna. Okej, ja dwuręczną chyba bym chciał pójść ogólnie. Sztylet, esencja, o, bardzo fajnie. No i dobra, ej, zapiszę. I gadamy z gościem.
Hej, ty! Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają. Zabijesz jednego, ale zaraz wracają. Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie.
No nie przypominam sobie, żebym żebrał, ale okej.
Nazywasz się Cavalorn, tak?
A, nie zapomniałeś o mnie. Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię. Dokąd idziesz?
Do miasta.
<laughs> Ach, też do miasta. Miałbyś kłopoty ze strażą. Teraz, gdy aż roi się tu od bandytów, nie każdy może wejść do miasta. Kilka dni temu przechodził tędy jeden ze starych psioników z Górniczej Doliny. Mówił, że może wchodzić i wychodzić z Khorinis, kiedy tylko chce. Poszedł do doliny pod tą dużą wieżą. Gdzieś w okolicy wodospadu musi być przejście. Może powinieneś z nim porozmawiać?
Dzięki, ale już chyba byłem tam.
Masz na sobie interesujący pancerz. Nie należysz już do cieni?
Cieni? Od upadku bariery już nie istnieją. Gdy tylko mogliśmy opuścić Górniczą Dolinę, nie było powodu, żeby tam dłużej zostawać. Teraz pracuję dla magów wody. Jestem członkiem wodnego kręgu.
No proszę.
Co tu robisz?
Utknąłem. Gdyby nie ci przeklęci bandyci, w ogóle by mnie tu nie było.
Powiedz mi coś więcej o wodnym kręgu.
Nie wolno mi o tym mówić. Mogę cię jedynie wysłać do Vatrasa, on reprezentuje magów wody w Khorinis.
No ale już powiedziałeś, Beniu.
Najlepiej będzie, jak z nim porozmawiasz. Powiedz, że ja cię przysłałem. Może pozwoli ci wstąpić do kręgu. Bardzo potrzeba nam dobrych ludzi.
Czemu by nie?
Czy ty i twoi ludzie nie byliście czasem przeciwnikami magów wody?
Szalona przeszłość jest już za nami. Nie ma już nowego ani starego obozu. A teraz, gdy nie ma już kolonii karnej, każdy odpowiada za siebie. Większość z nas, byłych więźniów, nie została uniewinniona. Magowie wody zdołali uzyskać dla mnie ułaskawienie i mogę teraz poruszać się swobodnie.
Takiemu to dobrze.
Co porabiają teraz magowie wody?
Mają wielki plan. Chodzi o niezbadaną część wyspy.
Niezbadaną część? Gdzie ona jest?
Nie mogę ci powiedzieć nic więcej. Porozmawiaj z Watrasem w Khorinis.
O co chodzi z tymi bandytami?
Przespałeś cały ostatni tydzień?
No jakbyś zgadł.
Mówię o tych szczurach z kolonii karnej. Rozleźli się po całej okolicy. Łupią i mordują. Ech, cieszę się, że darowali mi życie. Nie uważałem i dostałem w czaszkę. Nie wiem, jak mam teraz odzyskać swoje rzeczy.
Zostałeś obrabowany przez bandytów?
Ta, ogłuszyli mnie i zostawili jako żarcie dla goblinów. To były piekielnie ważne rzeczy. List i cała moja gotówka. Muszę je odzyskać. Nie pójdę tam jednak bez wsparcia. Ta tchórzliwa hałastra bandytów.
Mogę ci pomóc z tymi bandytami?
Może, ale sądząc po twoim mizernym wyglądzie, mogę powiedzieć, że od tygodni nie miałeś w rękach prawdziwego miecza. No cóż, muszę chyba przyjąć twoją ofertę.
Nie no stary, zobacz jaka łapa.
Nie mam zbyt wiele czasu.
Chłopie, patrz to, jaki biceps.
Dobra, słuchaj. W dole tej ścieżki jest jedna z tych brudnych dziur, w których ukrywają się bandyci. To te łotry ukradły moje rzeczy. Daj znać, gdy będziesz gotów. Ruszymy za tymi szczurami.
Zara ich złoimy, tylko o, właśnie.
Potrzebuję lepszego sprzętu.
Te świnie nie zostawiły mi zbyt wiele. Mogę ci dać nóż na wilki. Wystarczy?
Tak, nóż będzie dobry. A co z leczeniem?
Zostały mi dwie mikstury uzdrawiające. Chcesz?
Pewnie, wezmę je.
Byku, dawaj, wszystko biorę. Dobra, ej, ja tutaj podczas rozmowy widzę jakąś tą. Tutaj coś może być. O, na przykład niebieski bez. Na przykład niebieski bez. O. O, zwój, skórzany mieszek. Aha, i to tyle. Okej. Skórzany mieszek. Sakiewką potrząśnij. Ej, dobra. Zapisujemy. I lecimy lać bandytów.
Chodźmy zabić tych gnojków.
Dobra. Tylko mnie osłaniaj, jasne? A teraz czeka ich paskudna niespodzianka.
Jasne, byku.
Dawaj, Cavalorn.
Doigrałeś się.
O, jaki ładny łuk masz. Ty właśnie, Cavalorn. To ja potrzebuję twojego wsparcia, nie ty mojego.
Zasłużyłeś sobie.
Ale okej. Ej.
Biedaku, nawet złota nie masz.
Nawet złota nie masz. Hehe. Dobra, mam nadzieję, że tam będzie jakieś łóżko. Bo ja dostałem trochę wciry. Ej, save na wszelkim. I lecimy. Żeby tu było jakieś łóżko.
Nie powinieneś tu przychodzić. Tak! Uciekaj najszybciej jak potrafisz!
Kurna, Cavalorn.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
No i pięknie.
No to załatwione. <laughs> Mogli ze mną nie zaczynać. Przynajmniej mogę wykonać zadanie. I tak zmarnowałem już zbyt wiele czasu.
Jakie zadanie?
Jest łóżko.
Muszę się dostać do miasta, a później... Ach, nie wiem tylko, jak mam zdążyć.
A co ze mną?
Czemu nie? Mógłbyś zanieść list do miasta. Dzięki temu będę miał czas, żeby pozbierać sprzęt. Jeden z tych bandytów powinien mieć list w kieszeni. Zanieś go do miasta i oddaj magowi kręgu wody, Watrasowi. Znajdziesz go w świątyni Adanosa. Naucza tam całymi dniami. Powiedz mu, że nie zdążyłem na czas. A gdyby cię zapytał, gdzie jestem, powiedz, że w drodze na miejsce spotkania. Dobrze? A i jeszcze jedno. Kup sobie od jakiegoś wieśniaka porządne ubranie. Inaczej wezmą cię za bandytę. Masz. Tu jest parę monet.
Dzięki, byku.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Pewnie. Przecież wiesz. Oj, chłopie, nieźle cię przegonili. Niczego nie pamiętasz, prawda?
A no nic. To ja mogę się od ciebie nauczyć.
Chcę się czegoś od ciebie nauczyć.
Pewnie. Co chcesz wiedzieć?
Broń jednoręczna, łuki, skradanie się. Dobra, na razie nie wydaję żadnych punktów. Kufer, coś szukamy. O, krótki łuk, strzały. Bardzo dobrze. O, będzie rybsko teraz tych strzał. Dobra, drzemniemy się. Albo może tak. No, zakończymy tutaj w łóżeczku znowu odcinek. I słyszymy się w następnym odcineczku. Elo.